Przesłuchania w kategorii klas cztery sześć. Numer jeden wylosowała Szkoła Podstawowa Brzezino. W związku z tym jej przedstawiciel rozpocznie występ. Usłyszymy utwór Na straganie oraz Skali Kopyta Jana Brzechwy w wykonaniu Filipa Lesnera, a przygotuje się Aleksandra Gniazd-Gniazdowska, tak?
W okieneczko puk, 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 panieneczka wyjdzie puka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żółtek polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada: wstań, Biedronko, chodź, Biedronko, wyjdź na słonko.
Szybko zbudź się, szybko wstawaj, szybko, szybko stygnij kawę, szybko zęby myj i ręce, szybko światło gaś w łazience. Na nic nigdy nie mam czasu, a ja chciałbym przez godzinę iść przez kałużę, iść godzinę albo dłużej.
Teraz, teraz prosimy bardzo Filip Dobke, Leśniewo, utwór Aleksandra Fredro Małpa w kąpieli oraz Joanny Papuzińskiej Ściana zaczarowana. Do występu przygotowała pani Barbara Makowska. Przygotuje się Zuzanna Klebba, a recytuje Filip Dobke, Leśniewo.
Małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli. Kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół. Cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła. Małpa figlarz. Nóż do dzieła! Wziąwszy pański czepek rany, prześcieradło i zwierciadło, szust do wanny. Dalej kurki, kręty, żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Joanna Papuzińska. Fragment. Stuk, stuk. Stuk, stuk, stuk. I wtedy uchyla się mapa. Widać drzwi do innego świata. Otwarte. Tylko przejść bardzo ważna była.
Co bardzo
Po swym ogrodzie chodziła i innym dzieciom język wciąż pokazywała.
Przyszłam spełnić twe życzenie. Teraz? Ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani papla. Żegnam panią, pani czapla. Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli, co za żona. Chyba pójdę i przeproszę. Włożył czapkę, wziął kalosze i do czapli znowu puka. Czego pan tu u mnie szuka, drogi panie laskonogi? Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli, szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośbę wciąż ponawia, chyba wyjdę za żurawia. Piękne piórka się przybrała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie. Jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą, ale pobrać się nie mogą.
Danuta Zawiłow na wystawę. Idę z mamą na wystawę. To dopiero jest ciekawe. Piękny pałac, wielka brama. To muzeum, mówi mama. Nie widziałam ani razu tylu ludzi i obrazów. Samych sal ze sto tysięcy, a obrazów jeszcze więcej. Co tu jest namalowane? Czy to człowiek, czy to dzbanek? A tu jakaś dziwna plama. Piękny obraz, mówi mama. A tu grój pański ten, co ma wąsy jak makaron. Jakieś konie depczą ludzi. Trochę mi się tutaj nudzi. Mamo, chodź tu, mamo, zobacz, to dopiero piękny obraz. Kwitną kwiaty, słońce świeci, na ławeczce siedzą dzieci. Tylko taka brzydka rama. To jest okno, mówi mama. Halo, kto mówi? Halo, halo, czy jest Krycha? A kto mówi? Ja. Nie słychać? Krysia śpi. Jest środek nocy. E, kwadransik po północy. Nigdy nie śpię o tej porze, więc i Krycha spać nie może. To co, mogę z nią pogadać? Halo? Czy rozmawiasz przez komórkę? Czy słuchawkę masz ze sznurkiem? Czy do kumpla dzwonisz z budki, by pogadać pół minutki? Najpierw przedstaw się, koniecznie, bo, choć brzmi to niedorzecznie, trudniej poznać cię po głosie niż po uszach lub po nosie.
O ptaku dziwaku. Rozmawiałam wczoraj z ptakiem, nadzwyczajnym wprost dziwakiem. Ptak ten zamiast boso hasać, lata w żółtych adidasach. Nosi szalik lub skarpety, jakby z innej był planety. Trzeba się ubierać modnie, ćwierka i przymierza spodnie. Ptaszku, rzekłam, to androny, chyba jesteś już zmęczony. Odpowiedział, ty masz rację, więc polecę na wakacje. Samolotem w ptasiej klasie, pa, bo muszę być o czasie.
Śliwiak zakochana żaba. Zakochała się żaba w ogórku kiszonym. Ach, ożeń się ze mną, przecież nie masz żony.
Ty jesteś zielony i ja w tym kolorze. Ładna będzie z nas para, więc ożeń się, ożeń! Jeśli chcesz, będę mieszkać z tobą w słoju. A ogórek na to: zostaw mnie w spokoju, nie pleć bredni, żabo, i skończ swe zaloty. Nie chcę cię, boś brzydka i czuć z ciebie błoto.
Mama, Wanda Chotomska, mama i komputer. Och, mój komputerze, ale z ciebie licho. Póki cię nie włączę, siedzisz sobie cicho. Lecz wiele mądrości w swej pamięci chowasz. Skoro tato mówi, tęga z niego głowa. A ja sobie myślę, że i moja mama jest jak ty, mądralo, zaprogramowana i wielką pracę ma do wykonania, którą rozpoczyna programem śniadania. Potem jest sprzątanie, lista co dziś kupić, przepierka i obiad, to program jest głupi. Spieszenie z pomocą w lekcji odrabianiu, załatanie dziur w podartym ubraniu. Po co się sapią, stękają, srogo ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Przy... Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka. Przyleciał wnuczek i ciągnie wnuczka. Wnuczek za mruczka, mruczek na... Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcią, babcia za dziadka, dziadek za żabkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają, srogo ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek. Pomóż nam, kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcią, babcia za dziadka, dziadek za żabką. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Goplana, fragment Badaliny. Ach, patrz, na słońcu promyku wytryska z wody goplana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana. Jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka i gibka skoczyła z wody jak rybka na niezabudek warkoczu, wiesza się za białe rączki, a stopą po falce wroczu blankowe iskry skrzesza. Na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki, tak powiązane za nóżki, kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak ebanek, na złote włosy goplany. Promienie słońca przenikły jaskółeczek mokre piórka, ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka.
Naczepka głos. Pan starosta jadł przy stole. Naraz patrzy,
Włos w rosole, krzyknął więc na cały głos. Chciałbym wiedzieć, czyj to włos. Co to jest za zwyczaj taki, żeby w zupie były kłaki? Starościno, co chcesz tu? Ja nie jadam takich zup. Starościna aż pobladła, z przerażenia z krzesła spadła, patrzy w talerz, marny los. Rzeczywiście w zupie włos. Wpadła z krzykiem na kucharza, że też taka rzecz się zdarza. Włos w rosole, ładna rzecz. Niech pan sobie pójdzie precz. Pewna pani na Marszałkowskiej kupowała synkę z klockiem w towarzystwie swego męża, ponurego draba. Wychodząc ze sklepu, pani sloch, krzyk i w lament. Mężu, och, och, popatrz, popatrz, jaka straszna żaba. Mąż był wyższy urzędnik, stromgłem w okularze i mówi: Rzeczywiście, coś skacze po trotuarze. Czy to żaba, czy też nie, w każdym razie ja tym zainteresuję się. Zaraz zadzwoni do Cesława, a Cesław niech zadzwoni do Symona. Nie wypada, żeby była Sawa była na takie coś naradzona. Dzwonili, dzwonili i po trzech latach wreszcie chwytano żabę koło Nowego Świata.
Przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego! Nikt nie odpowiada, nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylu.
Jan Brzechwa, żaba. Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada. Pani zanadto się poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie. Niech pani nie siada przy pompie. Niech pani deszczu unika. Niech pani nie pływa w strumykach. Niech pani wody nie pija. Niech pani kałuże omija. Niech pani nie myje się z rana. Niech pani, pani kochana, na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha.
Ludwik Jerzy Kern, Niespodzianka. W mieszkaniu pewnej ciotki urodziły się cztery kotki. Śmiesznie mruczyły, guzik widziały. Trzy czarne, a jeden był biały. Uszka miał białe, białe pazury, a czarnych, zaznaczam, rodziców miał. Cóż robić, kaprys, wybryk natury. Spojrzeli rodzice i miał. Kotki rosły. Minęło kilka ładnych tygodni i oto biały kotek raz do reszty rodziny się upodobnił. Po prostu skrzynkę z węglem wlazł. Będzie heca, pomyślał, jak w kinie. Niespodziankę zrobiłem rodzinie. Będą cieszyć się do szaleństwa. Mama, tata i trójka rodzeństwa.
Ktoś został? I teraz przechodzimy do recytacji gimnazjum. Zaczyna gimnazjum w Mrzezinie Maria Stryczewska, Pogrzeb i Róża, a przygotuje się Angelika Kisiel.
Pogrzeb. Słyszę, jak deszcz po liściach coraz gęściej pluska. Tak mnie nuży zwłok moich w zaświaty wywózka. Na kołach, co się kręcą, choć nie wiedzą drogi. Dla mnie już tylko mroki i mroków rozłogi. Boże, czemuś dał duszę, co snu musi żebrać, i życie, które można tak łatwo odebrać. I czemuś mnie z takiego utworzył marliwa, że mnie w tę obcą ciemność byle noc porywa. Czemu nieśmiertelniejesz na moim pogrzebie? Czemuś zabił mnie jadem, co nie truje ciebie? Czemu nuży mnie zwłok moich w zaświaty wywózka, a deszcz po żywych liściach coraz gęściej pluska?
To, co powiem, spróbuj to zrozumieć dobrze. Jak życzenia najlepsze te urodzinowe, albo noworoczne jeszcze lepsze może, o północy, gdy składane, drżącym głosem niekłamane. Z nim będziesz szczęśliwsza, dużo szczęśliwsza będziesz z nim. Jak cóż, włóczęga, niespokojny duch, ze mną można tylko pójść na wrzosowisko, zapomnieć wszystko. Jaka epoka, jaki wiek, rok, jaki miesiąc, jaki dzień i jaka godzina kończy się, a jaka zaczyna.